Dzień dobry, witam z Kurytyby, z największego miasta brazylijskiego stanu Paraná i miasta, które jest znane z dużej e, diaspory krajów europejskich, takich jak chociażby Polska. Więc liczę na to, że dzisiaj trochę polskich akcentów zobaczę. Z około jeden przecinek dziewięć miliona mieszkańców Kurytyby ponad, ponad trzysta tysięcy ma, no szacuje się, że ponad trzysta tysięcy ma polskie pochodzenie. No a wzięło się to z tego, że pod koniec dziewiętnastego wieku dużo osób, nie tylko z Polski, ale też z Niemiec, z Włoch czy z Ukrainy, po prostu wyemigrowało tutaj w te rejony południowo-wschodniej Brazylii. Nawet zdarza się, że widać polskie nazwiska na jak, jako ulice, nawet jako dzielnice, nawet moje nazwisko jest jako dzielnica miasta Jaraguá do Sul, które jest dwie i pół godziny na południe stąd. Nie będę się tam wybierał niestety, ale kto wie, może kiedyś, może kiedyś. Portal Polonais, polska brama. Nawet mamy bardzo po polsku <laughs> Kacper Melchior Baltazar, listopad z jakiegoś powodu tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy. W tą stronę do lasu stanowego Jana Pawła drugiego, João Paulo segundo. Barszcz, pierogi, no i bigos. I na deser kremówka. Ach no, obiad był wyśmienity. Barszcz, pierogi, bigos, kremówka papieska na deser. No, tego mi brakowało i czuję teraz taką siłę właśnie. To jest to, czego moje polskie ciało po prostu potrzebowało. Więc teraz jestem w stanie iść dalej, e, kontynuować dzień. E, restauracja nazywa się Kawiarnia Krakowiak. Jak ktoś kiedyś będzie w Kurytybie, polecam. Miła obsługa, dobre jedzenie. No a tu mamy Park Jana Pawła drugiego i Memoriał Polskiej Emigracji. Jan Paweł drugi był tutaj w szóstego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w Kurytybie. No i sześć miesięcy po jego przybyciu zaczęli budować tutaj ten park, a rok po jego przybyciu ukończyli.
Mamy też tutaj, yy, <clears throat> prawda, yy, jest, że memoriał polski i też mamy tutaj ścianę, z której można wiedźmińskie zadania wybierać sobie, jak ktoś potrzebuje. Dzisiaj nie ma żadnych ciekawych dla mnie, więc nie będę brał żadnych kontraktów. Skansen ku pamięci polskiej imigracji. Warto docenić Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Pomnik Kopernika, astronoma i naukowca znanego z światowego odkrycia i polskiego geniusza. I ta statua została postawiona tutaj w tym parku w dziewięćdziesiątym piątym roku na wizytę prezydenta Lecha Wałęsy jako znak um, apresu, um, do, docenienia miasta Kurytyby um, przez miasto Kurytybę i stan Parana um, zasług imigrantów z Polski do ich historii. Bardzo miłe, bardzo miły pomnik. Dziękujemy bardzo w imieniu wszystkich Polaków. No i Jan Paweł. Bardzo fajny skansen, niestety w większości miejsc, właściwie w każdym miejscu nie można było filmować tego, co było w środku, a szkoda, bo były wystawy na przykład jak wyglądało wnętrze domu z czasów właśnie tutaj końca dziewiętnastego wieku. Były obrazy polskich królów, była kapliczka Jana Pawła drugiego z Matką Boską Częstochowską. No ale może zostawię to tym, którzy tutaj się kiedyś znajdą, żeby to zobaczyć. Też fajne jest to, że tutaj w tym mieście, w Kurytybie, jak szedłem na piechotę do parku, a z hotelu mam około dwadzieścia minut na piechotę, to całą drogę były drogowskazy do tego parku, że to jest naprawdę w całym mieście jakby zachęcanie do tego, że to jest jedna z takich większych atrakcji, a, większych atrakcji tutaj. No i dużo ludzi przychodzi, także miło, że przychodzą dowiadywać się o polskiej kulturze i historii. Gdyby Chopin był brazylijskim piłkarzem. Chopinho. Chwilowa przerwa od polskich klimatów, zapraszam do Muzeum Architektonicznego Oskara Niemeyera.
Afgańskie dywany pokazujące wojnę. W, śro- w środku słynnego oka, właśnie z którego to muzeum słynie, bo ma właśnie kształt takiego oka. A tak to oko wygląda z zewnątrz. Kurytyba, tak samo jak Medellin w Kolumbii, jak ktoś pamięta pierwszy film z, ten, z tej serii, yy, też bardzo obfituje w roślinność. To też z tego powodu, że tak samo jak Medellin, duża część Kurytyby była po prostu zaplanowana. I po prostu te drzewa wszystkie zostały tutaj posadzone według planu. No i dzięki temu jest bardzo ładnie, orzeźwiająco, taki lekki chłodek jest. Nie ma takiego miejskiego zaduchu. No i fajnie się chodzi. Jestem w parku Tangua. Właściwie Tangua. To jest ten, co polski rząd go wykupił do podsłuchiwania właśnie. Znalazłem go w tym parku.
São gordinhos, nem pequeno. Olha o que ela faz.
Przed chwilą widzieliśmy kapibary, czyli największe gryzonie na świecie. Żyją one właśnie tutaj w Ameryce Południowej. Wiodą dosyć wodny tryb życia, ale jak było widać, wychodzą na, na ląd w celu no, jedzenia trawy po prostu. Po powrocie tam z dołu można zwieńczyć dzień zachodem słońca. Byłem przed chwilą w księgarni i jak powiedziałem, że jestem z Polski, to pan mi powiedział, że jego praprababcia przybyła z Polski, a prapradziadek walczył w pierwszej wojnie światowej, także miły polski akcent znowu. A ja kupiłem sobie koszulkę Atletico Paranaense, która jest miejscową drużyną grającą w tej chwili w drugiej lidze, bo spadła w zeszłym sezonie, ale liczymy na szybki powrót. Jan Paweł drugi. Ależ to były dobre pierogi. Ciekawą rzeczą w Kurytybie jest to, że żeby wejść do autobusu, trzeba czekać w takich właśnie kapsułach. I płaci się, płaci się bilet w ogóle przed wejściem do autobusu, a, pot-, a przed samym wejściem do tej kapsuły. I potem się po prostu wchodzi do autobusu już po kupnie biletu. Park Barigui. I ten park będzie ostatnim miejscem z Kurytyby tutaj, który zakończę. Też zaczęło trochę wiać i chmury ciemne, więc chyba zaraz zacznie padać. Ale yy, myślę, że Kurytyba była chyba najfajniejszym miastem nie tylko w Brazylii, ale ogólnie w całej mojej podróży. Mówię tutaj o takich aspektach życia. Jest tutaj bardzo bezpiecznie, wysoko rozwinięty transport publiczny, yy, mili ludzie, tanie ceny.
Tak jak kierowca Ubera pierwszy i recepcjonistki na hot- w hotelu mówili mi, że Kurytyba to najlepsze miasto w Brazylii, no to chyba muszę się z nimi jak na razie zgodzić. Jest tutaj naprawdę super. E, bardzo miłe jest to, że doceniają polską kulturę i stawiają pomniki Polakom, e, a nawet i park. E, bardzo fajne jest to, że jest dużo roślinności, trochę to przypomina właśnie Medellin. E, jest czym oddychać. Pogoda jest ładna, mimo że chmury są jakie są. No ale podsumowując jeszcze raz, super miasto. Jak ktoś z oglądających ma zamiar się kiedyś wybrać do São Paulo czy Rio de Janeiro, no to można odwiedzić Kurytybę na dwa dni. Lot z São Paulo pięćdziesięciominutowy. Szybki skok, ja tutaj jestem tylko na dwa dni. Przyleciałem wczoraj rano, dzisiaj wieczorem wylatuję. Także myślę, że każdemu Polakowi by się tutaj spodobało. Jest gdzie zjeść polskie jedzenie. I tym optymistycznym akcentem żegnam i pozdrawiam wszystkich. I do zobaczenia z powrotem z innego miejsca w Brazylii.